You have restored my faith in the human race.
Przywróciłaś mi wiarę w ludzkość. Kłamiesz.
You're lying.
No, I'm not lying.
Nieprawda.
Just got your results back. No G H B, no nothing.
Nie znaleźli G H B.
It means you're having sex and you're lying about it.
Uprawiasz seks i kłamiesz.
No.
Nie.
And I have a new symptom.
I mam nowy objaw.
I have a rash on my butt.
Wysypkę. Na pupie.
Do you wanna...
Pokazać?
Yeah. What is it?
Co to jest?
It's a carpet burn.
Otarcie o dywan.
No, it can't be.
Niemożliwe.
Doctor, I love sex. I miss it.
Uwielbiam seks. Brak mi go.
I haven't had any in over a year.
Ale od ponad roku poszczę.
Well, you managed to keep this appointment, so you have no short-term memory problem.
Nie masz kłopotów z pamięcią, rozdwojenia osobowości, luki w życiorysie?
Multiple personalities. You find yourself losing chunks of time.
Rano nie pamiętasz wieczoru?
You wake up and you don't remember falling asleep.
No, I just wake up really exhausted.
Budzę się wykończona. Coś cię gnębi?
Something upsetting you.
No.
Nie.
My ex lives in the apartment downstairs.
Mój były mieszka pode mną.
He's always calling me, always wanting to get back together, complaining about mixed signals.
Wydzwania, chce się pogodzić. Mówi, że daje sprzeczne sygnały.
Get out of my life. How much clearer can you get?
We have a sleep lab in the basement.
Mamy w podziemiach laboratorium do badania snu.
Nothing else will get you away from your ex for a night.
Odpoczniesz od byłego męża.